Witajcie drodzy kibice. Dzisiaj moim gościem jest Robert Wieczorek z Ikar Mielec, który jest jednocześnie e, nauczycielem e, S M S Mielec. E, powiedz mi, czy praca w szkole i praca w klubie e, to jest wartość dodana dla, dla dzieciaków, dla zawodników?
Na pewno jest to wartość dodana dla klubu, bo, bo te dwie rzeczy się razem łączy i to jest bardzo fajne, że jeżeli jest się zatrudnionym i w szkole, i w klubie. Natomiast dla dzieciaków, no myślę, że jest to fajne, że, że są uczniami tej szkoły i trener też tam jest i, i ta relacja jest całkiem inna wtedy między trenerem a zawodnikami.
E, a czy pływacy mają jakiś plan zgodnie z planem lekcji, tak? Czy mają jakieś treningi rano i wieczorem, tak? Jaki jest wasz plan, plan tygodnia?
Trenujemy rano, później po, po treningu idę od razu do szkoły na ósmą godzinę i po południu mamy drugi trening, drugi trening już klubowy wtedy, bo do południa mamy jako S M S, a po południu klubowy jako Ikar. Ikar Stal Mielec od niedawna.
Ikar Stal Mielec, no pewnie, że tak. A jakieś sukcesy w tym roku może wymieniłbyś Ikar Stal Mielec?
No i sukcesów bardzo dużo. Największym sukcesem to jest chyba sportowiec roku według tygodnika Corso Mikołaja Wilka, ale to właśnie zaowocowało tymi sukcesami, które zaczęły się już w maju, gdzie Mikołaj był powołany do kadry narodowej na meeting Polska, Słowacja, Czechy, Węgry i tam wygrał swój wyścig na dwieście metrów stylem klasycznym. Troszkę wcześniej zrobił minimum na tak zwany E J O F. E J O F to są Igrzyska Europejskie dla juniorów. Coś takiego jak były Igrzyska w Krakowie. To są Igrzyska Europejskie. Byliśmy na Słowenii. Przed tą Słowenią w Maribor były Mistrzostwa Polski, dwa złote medale na sto i dwieście metrów stylem klasycznym. Liczyliśmy na dwieście, że będzie medal złoty, natomiast na sto taka lekka sensacja. I później były zimowe Mistrzostwa Polski w grudniu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, trzy brązowe medale na krótkim basenie. Także same sukcesy w tym roku.
Widziałam cię na, na gali mistrz, na gali Corso, Tygodnika Regionalnego Corso. Byłeś bardzo wzruszony.
No byłem, bo jednak no to jest taki sukces, że jednak pływak potrafi no wygrać taką galę. Ja wiem, że to są, że to są też es em esy czytelników, ale kapituła z tego co widziałem, to też właśnie typowała Mikołaja. Dużo było też głosów na mnie, no ale niestety nie udało się w tym roku.
Jak nie w tym roku, to na pewno za rok.
No za rok może być ciekawie, jeżeli Mikołaj zrobi minimum na Mistrzostwa Europy, brakuje tam raptem dziewięćdziesiątych na dwieście żaba i te minima zaczniemy już robić od kwietnia tego roku. Mamy trzy takie podejścia, no to może być też ciekawie, bo jak pojedziemy na Mistrzostwa Europy, Tam też może być różnie.
No właśnie miałam pytać o plany, jakie plany nie tylko Mikołaja, ale i pozostałych zawodników na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
No oczywiście grupa tych juniorów jest taka dosyć rozbudowana, bo jest dwanaście osób. Mamy czternastolatki, czternastolatki jeszcze w to nie wchodzą, piętnastolatkowie, dwie dziewczyny. Paulina Gąska bardzo wysoko w Polsce, bo w zimie była szósta, także już ten początek jakiś zrobiony. Bardzo fajnie trenuje. Szesnastolatkowie również Mistrzostwa Polski. Tam troszkę grupa jest taka może troszkę nie słabsza, ale pływająca w finałach B. No i siedemnaście osiemnaście, bo teraz są dwa roczniki już połączone, siedemnaście osiemnaście, czyli ta grupa chłopaków, którzy w zimie, w, zeszłe, w lecie zeszłego roku mieli, byli czwarci, czwarci w sztafecie. No będzie już trochę trudniej, bo już drugi rocznik dochodzi na Mistrzostwach Polski.
Nadal trenujecie na hali, na sm-, znaczy na pływalni Smoczka, tak?
Trenujemy na pływalni Smoczka, natomiast powoli już zaczynamy rozmowy z dyrekcją Mosiru, że od września prawdopodobnie już będziemy wchodzić trochę częściej na, na nową pływalnię. Do tej pory wchodzimy tylko w soboty.
A jakie to da dodatkowe benefity, y, pływalnia na ha-, na hali?
Tor jest dwuipółmetrowy, także zdecydowanie się lepiej prowadzi trening, bo nawet pływając delfinem można się minąć, jeden zawodnik z drugim. No i przede wszystkim mamy tutaj też zawody, czyli trenując na tym basenie po prostu czujemy się jak u siebie w domu, a jakbyśmy nie trenowali, no to byśmy jechali na zawody wyjazdowe. A to tak trochę nie bardzo, nie? Mielec jedzie na, wy- na zawody wyjazdowe do Mielca. Jednak każda pływalnia, jednak na grzbieciści, samo, sam sufit, patrzenie wokół, gdzie, gdzie jesteśmy, to dużo daje. Zapoznanie się z obiektem.
Y, wracamy do ferii. Y, macie treningi na feriach. Jak to wygląda? No bo zawodnicy mają wolne od nauki.
Tak, ale treningi niestety wolnego nie ma, w sporcie nie ma wolnego. Codziennie mamy trening rano, później po południu, w międzyczasie jeszcze chłopaki i dziewczyny chodzą na siłownię, także cały czas w ruchu. Tylko tyle, że troszkę dłużej pośpią, no i nie muszą się uczyć.
A ilu już mamy pływaków w szkole Mistrzostwa Sportowego imienia Grzegorza Lato w Mielcu?
Na dzień dzisiejszy mamy jedną osobę w pierwszej klasie, trzy osoby w drugiej klasie i jedna w maturalnej, w czwartej, czyli mamy pięć osób.
A jak się układa ta współpraca?
No, bardzo fajnie, spokojnie, bardzo fajnie, nauczyciele fajni, pani wychowawczyni, jak się z jakimś problemem dzwoni, naprawdę nie ma problemu, zwalniają, usprawiedliwiają, super.
No i to jest chyba to, co w innych szkołach zawodnicy by nie mieli.
No na pewno by nie mieli tego, a jeszcze powiem, że no to są też dobrzy uczniowie, mimo to, że tyle czasu zajmuje ten trening, to jednak wracając do Mikołaja, został stypendystą premiera, także średnia ocen ponad pięć i pół chyba, plus wyniki w sporcie i to jakaś nagroda i satysfakcja dla niego tak samo.
A wracając do trenera i do kariery trenerskiej, ile trener już trenuje? Może jakichś wychowanków nam trener zdradzi, którzy zapadli w pamięci?
To znaczy z pływaniem mam kontakt już po, <clears throat> po studiach, czyli trzydzieści trzy lata, ale jako tako trenowaniem zajmuję się od piętnastu, osiemnastu lat. Przedtem był inny system, bo była szkoła podstawowa, gimnazjum i, i później liceum. I my zaczynając w, w S P sześć jako klasy sportowe, przekazywaliśmy swoich zawodników do gimnazjum, a w gimnazjum był Bogdan Omiotek i on jak gdyby tych najstarszych przechwytywał. Natomiast z tych moich wychowanków, takich znanych, którzy gdzieś tam się do tej pory nawet jeszcze pływają, no to jest Maksymilian Cerli, który, który jest na A W F-ie w Katowicach, medalista Mistrzostw Polski, nawet seniorów. Jest Mikołaj Malec, który jest teraz obecnie studentem w Stanach, ale dalej trenującym. No i trochę tych dzieciaków się tak, że tak powiem, przewinęło przez te ręce.
Widzę, że śledzisz takich kariery, nawet jak już ich nie trenujesz.
No bo jeszcze się pokazują, jeszcze są, gdzieś tam startują na zawodach, jeszcze czasami jak mają wolne i przyjeżdżają do Mielca, to przychodzą do nas na trening popływać, także cały czas gdzieś tam mamy kontakt z nimi.
A dla kibiców pływania, kiedy taki najbliższy turniej w Mielcu, czy gdzieś w okolicach?
No zapraszamy, siedemnastego lutego, zawody o Puchar Prezydenta Miasta Mielca, jednocześnie to będzie nasze dwudziestopięciolecie istnienia Ikara, także takie duże zawody, uroczyste. No i myślę, że frekwencja dopisze.
No to myślę, że również tutaj wszystkich słuchaczy, wszystkich kibiców chcemy zaprosić na siedemnastego lutego. Myślę, że będzie jakiś afterparty.
Wieczorem. <laughs> Nie, zapraszamy, zapraszamy na pływalnię nową, na Solskiego. Naprawdę fajne zawody, dużo gości zaproszonych, także myślę, że będzie fajna impreza.
I tam jakie będą kategorie, jakie, jak, jakim stylem będziemy pływać?
No będziemy pływać wszystko, będziemy pływać wszystko, cztery setki, dwusetki, setki, każdymi stylami. Oczywiście w kategoriach trzech mamy dwanaście lat i młodsi, później trzynaście, czternaście i piętnaście i najstarsi.
To myślę, że tutaj zrobimy kropkę, zapraszamy na turniej. No i życzymy Wam powodzenia, samych medali, a szczególnie tej kwalifikacji.
No nie dziękuję, żeby nie zapeszać.
Dzięki.